Co jest?
Hello?
Brzydalu?
Miodzio jest. Zobacz, jaka lalka leży.
O,
Wstajemy, wstajemy.
idzie śmiało.
No ziemię, mówi, dupa nie szklanka, nie potłucze się.
Ta. Więcej ją boli powiesz czym.
No, no. Zaczynam powoli nogi czuć.
Stopy.
Uda.
Uda? Ja stopy.
Co, gonimy teraz Piotrka?
No pewnie tak.
A gdzie się Tomcio zgubił?
Pan tędy pojechał chyba. Orczykiem i pewnie tam już zjeżdżał.
No, koser jeździ.
Mhm.
O,
A to słabe.
no, bo ja jechałem tym jak na zlocie byłem motocyklowym. Normalnie kiwałem się, żeby się rozpędzić, bo nie mogłem prędkości nabrać.
Kurna, patrz tak, żeby mi nie wypadł.
No, bo już byłoby stracone. Ale żeby dziwnie nikt nie znalazł.
I nie przejechał po nim. <laughs>
Tak, i teraz można zjechać sam, zobaczyć, co oni robią. Podjechać orczykiem, zjechać, znowu sobie wyjechać krzesełkiem.
Można.
Ja się kurwa tak nie nachodzę, tyle sadła nie spalę.
Jadę z kamerką. Drugi raz.
Mhm.
Może nie będę leżał. No jak już widziałeś, się przewracam. Się obejrzę za jakąś dupą i... <laughs>
A znasz przysłowie? Nie oglądaj się za siebie, bo ci z przodu ktoś...
O Jezu, dawaj, podnosimy. Patrz. Tutaj pan pilnuje. Pyk.
Nie śpię teraz, nie śpię.
Lecimy. I będzie film.